W dzisiejszym odcinku otworzy, Boże, otworzymy, nie otworzymy, a y, kupimy zestaw y, w sklepie za osiemdziesiąt złotych, ale to będzie zaraz. Ten kupimy, ten pakiet, y, ale nie teraz, później sobie go. Najpierw od razu otwórzmy sobie zwykłego, rzadkiego Stardropa. I jest no niestety rzadki Stardrop. Ale pięćdziesiąt monet, zawsze coś. I dobiłem troszeczkę pucharków, sobie pograłem na Lili. I tu mamy legendarny Stardrop jeszcze. A więc no, jednak trochę fajnie. Yy, duoska może byśmy zagrali jakiegoś takiego. Zagram sobie duo, duoska. I wtedy tutaj macie troszeczkę w przyspieszonym tempie to całą rozgrywkę, bo nie chcę wam przedłużać za y, bardzo odcinka, więc trzy, dwa, jeden, go! I to już macie koniec y, przyspieszonego tempa. Chciałem trochę poopowiadać, jak to się y, gra. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu oczywiście kanału, y, by było tego jednak więcej. Ledwo co przetrwałem teraz, bo to gram teraz na tej nowej postaci Lili. Właśnie tutaj zabiłem Bu i właśnie teraz się roz... Zginąłem. Trzeba uważać, bo nie wiem, czemu trzeba uważać. Zawsze trzeba uważać. Mam nadzieję, że nie zginę tak od razu. Więc lecimy, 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 lecimy. Nie możemy spać. Bo spać nie będę. Bo to jest gra i no straciłem wszystkie power cube. Niestety, jak nie nagrywałem odcinka, jakoś lepiej mi szło. Nie wiem czemu. Ale dobra. Damy radę. Mamy jednego power cube'a. Oni mają osiem tych power cube'ów. I zginąłem, więc chyba będziemy mieli drugie miejsce. No i mamy drugie miejsce. Ale za to chyba dostaniemy siedem pucharków. siedem pucharków, dobrze mówiłem. Zwycięska passa dodała nam jeden, czyli tak jakbyśmy mieli wygraną i mamy od razu epicki star drop. Więc to jest bardzo dobrze ten. Dobra. Najpierw otwieramy od razu legendarny star drop. Bez zbędnego. Jak chcesz wiedzieć, co wydropiłem z legendarnego star dropu, kliknij w suba. Przedłużania lecimy. Co nam dropi? To jest skin do Asha. Mm, Karampus Ash. To jest ten taki fajny. Może sobie zaraz go przetestujemy.
I od razu kupmy sobie ten y, pakiet. Kupmy sobie ten pakiet. Ładnie, pięknie. No dobra, więc y, no, no nie piszcie mi tutaj. Więc y, kupmy trzy, dwa, jeden, go! Let's go! Nowy zadymiarz Berry, Berry, Berry. Nie wiem, jak się to mówi. Co może pójść nie tak? No może pójść nie tak. Dobra. Mamy kupiony już nasz pakiecik. I teraz sobie od razu wejdźmy i zobaczmy, co jest. Co jest? Ber... No nie kupi... Oskamowali mnie na osiemdziesiąt złotych. O kurde. O kurde. To nie było takie proste. Oskamowali mnie. Będę musiał napisać do Brawl Starsa. Jak to widzisz, Brawl Stars, możesz mi dać to jednak, bo mnie oskamowałeś. Do kolejnego odcinka. Na.